Drugi dzień zbiórki. No i jutro o 5 rano wyjazd.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem trucków.
7 trucków?
Siedem, no takich tych construction trucks. Takie.
Construction cubic vans?
Cubic vans.
Cubic vans, 7 cubic vans. Jutro o 5 wyjazd?
Jutro o 5 wyjazd, tak jest.
Gdzie, dokąd?
Do Ottawy na spotkanie z organizatorami.
Oh boy.
Mexican. Mexican, Yes, we're so
We're so happy.
so happy?
proud of you guys. Unbelievable. You guys are amazing.
Beautiful community.
Yes. And very well organized.
Thank you so much, but thank you for your participation. Because, well, now it is.
Everything for freedom. Everything for freedom.
Exactly.
And we are all united. It doesn't matter the background.
You see, united, not divided. That's what we want in this country.
Exactly. Because they want to divide us.
Exactly.
And we don't speak French.
And this is <laughs>
<laughs> We're not part of the French community that they're saying. Spanish, Polish, Ukrainian.
Yeah, immigrants, new immigrants, because we came to this country for freedom.
Course.
Exactly.
To be free.
Exactly.
And now we see what's happening, and that's why we have to do what we are doing right now.
Exactly. And feel so good.
But we're so proud. Yeah, I feel so good.
Okay. Thank you.
Finally, we're seeing the light.
Thank you, ladies.
<laughs> No problem.
I wiesz, jeden samochód wziął tam myślę 200, jak się nie mylę, pudełek, no to licz już przynajmniej 500, 600, liczmy 500 pudełek, a potem jeszcze mieliśmy torby, maso, a więc też następne parę no,
Kołder, kocy, tutaj jeszcze
ponad 1000 rzeczy było.
No na pewno. I jedzenia dużo, jeszcze zupy gotują, zaraz będziemy pakować zupę.
Jeszcze będzie zupa jest jeszcze
W słoikach będziemy zupę. No bo wszyscy mówili nie jechać, nie jechać, bo nie wiadomo, co się dzieje. Właśnie przed chwilą do mnie dzwonił kolega z Edmonton, mówi, żeby jutro nie jechać, bo tam będą zamykać wszystkich, będzie wojsko, będzie policja. Mówię, że słuchaj, nie trzeba telewizji słuchać, tylko trzeba jechać i trzeba jechać i przeżyć. Mówię, ja powiedziałam, jak zajadę, zobaczę.
Pani jedzie jutro.
Ojej, ja jutro jadę, tak, jutro jadę i co będzie, to będzie.
Zgadza się.
Ja chcę być częścią tej historii, a nie po prostu czekać, bo mówię, jak będziemy czekać, to jak się nic nie robi, to nic nie będzie. Ale tak jak mówię, zjednamy się, widzi, Meksyki, Indianie, wszyscy razem jeździmy. Mówię tak, że to nie ma podziału. Po prostu wszyscy razem się zjednali, wszyscy razem robimy, pomagamy i musimy to zmienić. Musimy taką małą cząsteczkę do tego dołożyć.
To niech pani powie, przedstawi się na koniec, powie, skąd jest z Polski.
Ja nazywam się Agnieszka Zagórska, jestem z Polski, ze Szaflar, z Podhala, ci co wiedzą, koło Nowego Targu, między Zakopanem a Nowym Targiem. Tak pan wie, jestem prezesem Związku Podhalan w Kanadzie, także górole się zebrali, tak jak widział pan też, żeśmy zrobili taką zbiórkę, także ja myślę, że damy radę. Zupy są w słoikach zrobione i teraz jak te zupy zapakujecie, bo już jak z pick-upa, byście zapakowali, ale musicie ich do domu wnieść na noc i potem rano zapakować, bo inaczej zamarzną.
Freedom!
Freedom! Freedom! Tequila! I know.
Przyjechałem, żeby pomóc, ale mówią, że nie potrzebują.
Już nie potrzebują, tak?
Już nie potrzebują, bo późno.
Ale zawsze jestem
Rozładowaliśmy swój towar, są tutaj.
wolny.
<laughs> No to super, zobaczymy, jak jutro będę to o piątej, to zobaczymy, co będzie. Jak oflagują się, pojadą. Mam nadzieję, że ich tam przepuszczą na tym.
No właśnie.
Również dziękujemy.
Dziękuję bardzo.